Oprócz stałych atrakcji naszego aquaparku, czyli basenów zewnętrznych, sportowych, rekreacyjnych, no, cieszącego się ogromną popularnością basenu wypływowego, wieży Kamikadze, czekają na nas również nowe atrakcje, zwłaszcza dla dzieci. Jest to m.in. piaskownica, w której dzieciaczki przy opiece rodziców dorosłych mogą oczywiście lepić zamki z piasku, babeczki. Oprócz tego powstała siłownia zewnętrzna. Mamy 9 urządzeń, każde zawiera dwa stanowiska. Siłownia jest ułożona w kształt okręgu i stosując trening na wszystkich z tych urządzeń, możemy wyćwiczyć wszystkie mięśnie naszego ciała. Zamysł siłowni był taki, by urozmaicić falowiczom trening tak naprawdę. Wiele osób do nas przychodzi, by wyszczuplić, wzmocnić swoją sylwetkę. No i brakowało tego elementu siłowego, którego nie ma w aquaparkach. Stąd pomysł na powstanie siłowni zewnętrznej, by mieszać trening siłowy z treningiem wydolnościowym. Proszę pamiętać, że basen wypływowy już w ten weekend zostaje otwarty ponownie, także serdecznie zapraszamy.
Basen wypływowy, tak jak każde urządzenie, wymaga przeglądów, tym razem przeglądu gwarancyjnego. Oddaliśmy go w lipcu w ubiegłym roku i zgodnie z podpisaną umową właśnie w tym czasie, w maju 2019 roku, przypadł termin przeglądu i ewentualnych korekt, napraw, które powstały od czasu oddania tego obiektu do użytkowania. Natomiast od jutra basen będzie dostępny dla klientów. Już dzisiaj temperatura wynosi 28,3 stopnia, już jest cieplutko, a ręczę, że jutro przekroczy 30 stopni. W dniu wczorajszym zakończyliśmy modernizację połączeń segmentów naszych megazjeżdżalni. W naszych zjeżdżalniach 130 i 145 metrów zostały wymienione połączenia na połączenia bezstykowe. Jesteśmy przekonani, że to poprawi to komfort osób korzystających ze zjeżdżalni, a dodatkowo możliwość załączenia określonej ścieżki dźwiękowej na starcie zjeżdżalni dodatkowo uatrakcyjni taki zjazd. Niezależnie od tego, co zrobiliśmy z megazjeżdżalniami, poddana została modernizacji również niecka basenu dziecięcego zewnętrznego. Co roku podczas przeglądów mieliśmy małe problemy z nieszczelnością tego basenu. W tym roku po naprawach ceramiki, odtworzeniu całej niecki, została ona pokryta polimocznikiem, który daje trwałą i szczelną powłokę, która, mamy nadzieję, pozwoli nam na uniknięcie problemów w przyszłości, a jednocześnie odświeżony basen, nowy kolor, piękny, głęboki błękit tego basenu wraz z odnowionymi zabawkami będzie magnesem dla rodziców z dziećmi. Chciałbym <laughs> również wspomnieć o plaży naturystów, bo ona również się zmienia.
W kwietniu kupiliśmy kilka żywych roślin, palm królewskich. W tej chwili zostały wkopane, posadzone, sześć takich palm zostało posadzonych. Myślę, że uatrakcyjniają cały ten teren, chociaż nie ukrywam, że do sezonu wysokiego zamierzamy tam zrealizować jeszcze natryski dla osób, które będą korzystały z tego miejsca, jak i mały wodospad.